Widzów na koncercie nie brakowało. Sala była pełna publiczności. Na scenie w gwiazdkowej scenerii prezentowały się dzieci i młodzież, dla których muzyka to druga i bardzo ważna część ich życia. Nie zabrakło zarówno śpiewu, jak i tańca. Słuchano piosenek w wykonaniu zespołów wokalnych Mini Forte, Wolsztynella oraz To tam, to tu. Trzeba przyznać, że wykonawcy włożyli w ten występ wiele pracy. Podobnie było z tańcem. Taniec nowoczesny przedstawiły dziewczynki z formacji Bastek. Natomiast po raz pierwszy przed wolsztyńską publicznością pokazali się chłopcy z zespołu tańca breakdance, którzy ćwiczą sami bez osoby prowadzącej od pół roku. Cieszymy się, że młodzi ludzie w naszym mieście prezentują tak wysoki poziom kulturalny.